Troszeczkę tak jak w pewnym filmowym klasyku, czasem słońce, czasem deszcz i taka właśnie jest Warszawa. No, czasami płaczę deszczem, ale to nie znaczy, że nie można w tym deszczu spacerować, zwłaszcza że dzisiaj mamy gościa o bardzo słonecznym uśmiechu, a właściwie gościnie. Kasia Nowicka, Novika jest dzisiaj z nami. Dzień dobry.
Cześć, witam, witam.
Tak, to będzie spacer w deszczu, a może nie tylko, poczekamy, zobaczymy, tak.
Ale jest ciepło.
Tak, to co za nami jest na niebie, to jest cały czas, proszę Państwa, lato, kiedy kręcimy nasze zdjęcia. Wbrew pozorom to jest lato. I zaczynamy, w jakim miejscu zaczynamy?
No, w miejscu dla mnie bardzo, bardzo wyjątkowym. Oto on, Mikołaj Rej, patron mojego liceum. Tutaj uczyli się Trzaskowski, Żebrowski i wielu innych. I tutaj też uczyła się Novika. <laughs> Naprawdę bardzo, bardzo barwny dla mnie czas i proszę sobie pomyśleć o czymś takim. Chodzi się do liceum, gdzie tak, tu jest park, tam jest Starówka i Krakowskie Przedmieście.
Tak. Tak jest.
Tutaj jest Mazowiecka, Świętokrzyska. No w ogóle ogólnie aż się chce z tej szkoły trochę wyjść.
Aha.
To jest taka charakterystyczna właśnie traska, bo jak już tak się bardzo korciło, żeby wyjść jednak i opuścić jakąś mniej istotną lekcję, no to tak się szło tylko w lewo i tak patrz, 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 patrz. I ta fontanna w Parku Saskim.
A no właśnie, a no właśnie.
No nie poszedłbyś?
No poszedłbym, to nawet możemy sobie teraz pójść.
No.
Proszę bardzo, tak? Fontanna w Parku Saskim, ona nas kusi i kusi na tyle, że będziemy w kierunku niej właśnie teraz szli. No właśnie, udowadniamy, drodzy Państwo, że to jest miasto, czyli Warszawa, które także w czasie deszczu ma wiele do zaoferowania.
Tak.
Park Saski. Jakie wspomnienia związane z Parkiem Saskim?
No tutaj są jakby trochę dzieciństwo, dlatego że przez Park Saski, przedzierając się do strony placu teatralnego, tam już bardzo blisko stamtąd miałam do swojej babci, babci Reginy, która tam mieszkała, była krawcową, więc miała dużo kolorowych tych guzików i różnych takich fajnych gadżetów. I często tam spędzałam u niej czas, więc najpierw ten Park Saski kojarzył mi się z nią i z takimi spacerami na lody, a później właśnie okazało się, że od drugiej strony, czyli od strony liceum, przychodziłam tutaj z przyjaciółmi. Czasem się rzeczywiście pouczyć, ale to tak, wiesz, bardzo, bardzo umownie.
No dobra, to kiedy do Noviki przyszła muzyka?
No właśnie tutaj myślę, że to znaczy, ja chodziłam w ogóle do szkoły muzycznej na Miodowej, do szkoły podstawowej.
Ale czy ta szkoła zachęcała do muzyki? Tutaj <laughs> mogłabym podyskutować. Więc myślę, że ta decyzja, żeby jednak pójść do normalnego liceum, ja wtedy bardzo się fascynowałam językiem angielskim, więc też już ten pomysł, żeby studiować filologię angielską, ja miałam bardzo wcześnie.
Mhm.
No i jakoś tata to przełknął, mama to przełknęła, nie poszłam do średniej muzycznej, tylko właśnie przyszłam do Reja. No i tu nagle po prostu wszystko zaczęłam odkrywać. Z jednej strony Janis Joplin, The Doors, wiesz, takie klimaty.
Aha. A elektronika kiedy się pojawiła?
Za chwilę ktoś przyniósł De La Soul i właśnie od tego De La Soul już taką prostą drogą gdzieś tam do tej elektroniki się trafiło.
Aha.
Myślę, że ta elektronika pojawiła się po pierwszej wizycie w klubie Filtry, kiedy właśnie tutaj z dziewczynami z liceum udałyśmy się tam.
Mhm. Mhm. No chodźcie, jest taka impreza, zobaczymy.
Tak, i my tak byłyśmy w ogóle ubrane nieadekwatnie bardzo do miejsca.
Aha, aha.
Ja zresztą opisuję to w książce właśnie 30 lat techno, dokładnie ten moment, kiedy tam poszłam w jakiejś minióweczce, czółenkach i białej bluzeczce pożyczonej od mamy.
O, proszę.
A tam ludzie, wiesz, w dreadach, pomalowani fluorescencyjnymi flamastrami. No i właśnie wtedy usłyszałam taką mieszankę, że z jednej strony leci Prodigy, za chwilę leci jakiś house'owy numer, za chwilę leci Groove is in the Heart, Deee-Lite.
Mhm. Mhm. Aha, no tak.
Wiesz, taki kompletnie po prostu wszystko, wszystko razem.
Mhm.
I to mi się bardzo, bardzo podobało, ale dopiero te wizyty w klubie Blue Velvet, który jest zresztą, był też nieopodal, może jeszcze będziemy mieć okazję, żebym Ci pokazała, w którym miejscu. Dopiero tam już tak się ukierunkowałam bardzo, bardzo mocno klubowo, bo tam to już były takie wielogodzinne, tuptające imprezy.
I ty i ja wiemy doskonale, że kiedy w życiu człowieka pojawia się radio, no to dzieje się magia, zwłaszcza jeśli się to radio pokocha i to radio też trochę pokocha nas. Wiesz, że chcę bardzo zapytać cię o radiostację, o ten okres twojego życia, kiedy to no, ty też byłaś częścią tej magii, tworzyłaś ją.
No tak, no to oczywiście, jeśli o to pytasz, kiedy się pojawiła elektronika, no to ona w tym momencie już pojawiła się tak bardziej, kiedy to był jakiś rok 97, 8, kiedy zaczęła się radiostacja i właśnie wtedy też okazało się, że tą muzyką nie tylko chcę jej słuchać, ale chcę się też nią zajmować.
Aha. Aha.
Moja historia to jest historia tych napotkanych osób, które wyznaczały kolejny kierunek.
Ale to też historia miejsc, to też historia właśnie kultowej radiostacji i okolic, które cały czas są, chociaż radiostacji już nie ma, to co, wybierzemy się tam?
Tak. Zdecydowanie. Bardzo z wielką radością i sentymentem cały czas tam wracam.
Proszę Państwa, Novika się rozmarzyła, to my się rozmarzymy razem z nią i wyruszamy w kierunku dawnej radiostacji.
Dziś tak prawie, że spacerujemy między kroplami deszczu z Noviką po Warszawie, tak, na razie parasole złożone. Opady atmosferyczne nas nie dopadają i bardzo dobrze, ale dopada nas taki lekko melancholijny nastrój. Czy to jest jedno z miejsc, gdzie powstawał jeden z twoich teledysków?
Tak, ja już dokładnie nie pamiętam, wydaje mi się, że to był remix utworu Futra, gdzieś tutaj to musiało być, bo to też jest miejsce, gdzie ekipa radiostacji wyskakiwała na krótkie pogaduszki, może tak to nazwijmy. Gromadziliśmy się, rozmawialiśmy, bo tych rozmów było zawsze bardzo dużo, bo to była ekipa, która nasiąkała nawzajem własnymi doświadczeniami. Pamiętajmy, że nie było internetu, więc my po prostu wymienialiśmy się naprawdę tym, co wiemy o muzyce, o kulturze klubowej i nie tylko, bo byli też z nami pisarze, jak chociażby Tomek Piątek pracował również w radiostacji.
No właśnie, no właśnie.
Więc tu naprawdę, naprawdę się działo. Spędzałam tutaj dużo czasu, bo nie tylko się przychodziło, jak się prowadziło audycję, tylko się przychodziło często, bo tu to miejsce, radiostacja tętniła naprawdę życiem.
Aha.
Tu w sumie zrodził się mój zespół Futro. Tutaj tak naprawdę powstały pomysły, żebym śpiewała z DJ-ami, a później, żebym też sama była DJ-ką, więc wszystko się tutaj zaczęło, można powiedzieć. O, tu dodajmy, bo to ważne.
O właśnie.
Tam było wejście do radiostacji i potem zresztą, jak już nie było radiostacji, nie, tu było wejście, co ja mówię, tu było. A potem jak już nie było radiostacji, to też tutaj by się tak za winkiel chodziło do bardzo fajnego klubu Basen.
A no tak, a no tak.
O Jezu, świetne koncerty.
Ja próbowałem tam raz, akustyka była trudna.
Akustyka była trudna, ale były świetne imprezy.
Ja wiem, bo raz tam w życiu stałem na scenie, wziąłem udział w wieczorze stand-upowym i pojawiłem się jako komik.
O,
I to rzeczywiście robiło wrażenie. Sama ta atmosfera tego klubu i tego miejsca, gdzie się przedstawiało swoją sztukę wpuszczonego w dół, tak? To, tak.
dokładnie, bo to naprawdę był autentycznie wcześniej basen.
Bo to naprawdę był basen, tak, dokładnie, dokładnie tak.
Tak, tak, tak. Szkoda, szkoda tych miejsc, które, wiesz, były i ich nie ma, bo jest cała, cała kolekcja. Zresztą taki kolega mój, Artur Wojtczak, taki artykuł o tych nieistniejących klubach napisał dla jednego z portali.
Aha.
No ale cóż, no, <laughs> życie idzie dalej.
Biorąc pod uwagę te nasze spacery, które robimy z różnymi gośćmi, to powiem Ci szczerze, ja się tyle o tym mieście nauczyłem, że głowa mała.
No właśnie. Ciesz się, że cię na Jelonki nie zabieram.
Dlaczego?
<laughs> Nie, no bo, jejku, jestem okropna. Ja jestem z Jelonek, ja tam dzieciństwo spędziłam, ale niestety niezbyt, z umiarkowaną bardzo radością tam wracam.
Ależ proszę, mów, mów. Aha.
Więc niestety to są takie rejony, które tak traktuję, że jak już naprawdę bardzo muszę, a że nie muszę, to się tam, nie zanurzam. Więc ja już zaliczyłam i Jelonki, i Mokotów, jeśli chodzi o mieszkanie, i Plac Inwalidów, i Nowe Miasto.
No było tego trochę. No i właśnie wylądowałam na Gocławiu i jest mi tam naprawdę bardzo, bardzo dobrze.
No a propos Jelonek czy jakichś tam innych okolic, to wiadomo, że każde miasto ma swoje dzikie rubieże, no.
<laughs> Tak, dokładnie. O, i tu się przez ten prześwit i to się tu szło, wiesz, do tej radiostacji.
Aha. Aha.
O, i tu się szło takim skrótem.
Takim skrótem.
No.
Czyli na lokalsa.
Na lokalsa, no.
Na lokalsa.
Dobra, już nie, już nie.
Na lokalsa.
Bo w ogóle, co jest istotne, bo nie wiem, czy tam dojdziemy, ale mogę też to pokazać po prostu symbolicznie, gdyż nie ma tam i tak już jest tylko taki szyld Uniwersytet Warszawski i wszystko jest pomalowane na biało.
Dobrze. Dobrze. Aha.
A mowa tutaj o takim już skrawku, o końcówce Nowego Światu przy Placu Trzech Krzyży.
Okej.
Tam studiowałam filologię angielską.
Mhm.
No i też fajnie. Też miałyśmy taką grupę dziewczyn, z którymi właśnie żeśmy też eksplorowały kluby i też super spędzałyśmy czas. Natomiast ja już w czasie studiów zaczęłam pracę, to z kolei się też Praga, też dla mnie istotne miejsce. Pracowałam w wytwórni fonograficznej, która tam właśnie przy Kamionkowskiej się znajdowała.
Mhm.
Więc już od razu było to łączenie tych studiów, tu radiostacja, tu ta praca, ojej, wszystko, wszystko po prostu naraz.
A powiedz mi, jak to było studiować w Warszawie, będąc z Warszawy, mieszkając tu całe życie? No bo tak, ludzie, którzy przyjeżdżają do Warszawy i zakochują się w tym mieście na przykład na studiach i zostają, to mają ten okres takiej zauroczenia, mają ten okres tej fascynacji i wow, studia, to miejsce, to miasto, ci ludzie. No a ty byłaś już stąd.
No tak, ale wiesz co, ja w ogóle miałam takie straszne rozczarowanie, bo jak się słuchało opowieści rodziców o studiach, że studia to taki czas, tylko że jak tu przyszłam na studia, okazało się właśnie, że połowa ludzi już pracuje, <laughs> już taki, nie było tego takiego klimatu studenckiego. Ja taki klimat to właśnie bardziej przeżyłam w liceum, natomiast te studia już były takie odarte trochę z tego, ale faktycznie było sporo, sporo przyjezdnych, którym my pokazywaliśmy oczywiście miasto, ale takie główne moje wspomnienie ze studiów jest takie, że w punkcie ksero spędzałam najwięcej czasu, wiesz?
No i tak to, proszę Państwa, wygląda.
Już jestem cała potargana.
Plac Trzech, ja też jestem potargany, ja też jestem potargany. Plac Trzech Krzyży, tu się wszystko zaczyna, tu się wszystko kończy i zaczyna się na nowo, więc warto tu wracać.
Tak, dokładnie. Tu można się bawić, studiować. <laughs>
Tak, tak. Polecamy każdemu i polecamy też kolejne odcinki naszych spacerów. Dzisiaj po Warszawie, po swojej Warszawie oprowadzała nas Novika. My idziemy sobie dalej i spacerujemy, a Państwa też zachęcamy. Odkrywajcie to miasto na nowo dla siebie.
Tak jest.